I feel you burn all over me. One hit of you is all I need. Baby, I need.
Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć na azjatyckiej mapie. Jest pewien problem, bo na poprzedni odcinek, który nagrałem, przez przypadek mi się usunął i niestety nie mamy, nie mam tamtego odcinka, w którym sprzedałem te, te pola dwa i kupiłem duże pole so, z soją i ją w tym momencie kosiłem na tamtym odcinku, no ale trudno, nie cofnę już save'a, za dużo pracy włożyłem. Więc tak, w dzisiejszym odcinku ogarniamy sobie tak, że sprzedajemy to, co nam jest zbędne, czyli ten ciągnik. Ja go muszę sobie sprzedać, bo będę, będę kupował nowe sprzęty, więc ten ciągnik sprzedaję. Sprzedaję też, czekajcie, co ja miałem sprzedać? Hmm, chyba tyle ze sprzedaży, bo ten kombajn bym sobie na razie zostawił jeszcze. Ale tak, yy, musimy wziąć sobie kredyt, bo muszę kupić ciągnik. Yy, no, yy, lepszy ciągnik, no to znaczy nie lepszy, tylko chodzi o to, że muszę wziąć sobie ciągnik, który yy, będzie mógł założyć tura. Yy, więc na razie mam, biorę pięćdziesiąt sześć tysięcy kredytu. Kupujemy sobie z małych oczywiście ciągników ten ciągnik John Deere'a. Yy, dokładamy do niego tuza. Nie, yy, przepraszam, nie tuza. Yy, tylko bym chciał konsolę ładowacza. Yy, tutaj konfigurację kół zostawiamy normalną. Obciążniku nie potrze-, obciążnika nie potrzebujemy, więc to kupujemy. czterdzieści sześć tysięcy i jeszcze potrzebujemy zakupić sobie z przyczep. Wezmę sobie tą przyczepę, tylko że w konfiguracji bez nadstawek, żeby móc palety wozić. Yy, więc to też kupujemy za sześć tysięcy i zostaje nam cztery tysiące na ten moment. Yy, ryżu, mamy soi dużo, tylko że soję możemy sprzedać dopiero za, yy, za, w lipcu, bo jest dobra cena wtedy. A tak to mamy słabą cenę, bo w tym momencie mamy dwa tysiące pięćset, a możemy wziąć trzy tysiące siedemset, więc no nie sprzedam soi za taki, za taki bezcen. Yy, więc to z takich rzeczy startowych. Ja muszę sobie zjechać tym ciągnikiem. Yy, aha, jeszcze muszę tura kupić, właśnie, więc jeszcze muszę dobrać troszeczkę kredytu, yy, bo muszę dokup-, zakupić sobie yy, jeszcze tura, muszę dokupić do niego, więc no chcąc nie chcąc yy, musimy wziąć jeszcze troszkę kredytu. I potrzebuję widły do yy, kombinacji i potrzebuję widły do palet, więc to kupujemy wszystko i mamy w tym momencie to, co w planie miałem, mam wszystko kupione, więc yy, ja sobie wezmę jeszcze, zrobię screenika w sumie yy, jakiegoś, żeby było na miniaturkę.
Dobra, myślę, że coś będzie. Yy, I jedziemy sobie z tematem. Yy, tu sobie biorę tego, tego tura, biorę, biorę przyczepę i jedziemy yy, moment ko-, yy, kultywatorować, yy, bo po-, mamy pole numer jeden, czyli te przed nami tak naprawdę. Ono jest ogromne, ma trzy tysiące, trzy, trzy i pół hektara, czy prawie cztery hektary, więc mamy co robić, yy, a musimy je skultywatorować. Chciałbym dzisiaj w dzisiejszym odcinku skultywatorować i jeszcze zacząć stworzyć pole ryżowe. W sumie pole ryżowe mógłbym już stworzyć i tak chyba zrobię. Yy, I będziemy wtedy kultywatorować dopiero je, bo tu mamy troszkę zabawy, yy, z budową tego pola, więc, yy, nie obszary gospodarstwa, mój błąd. Yy, jeszcze raz budowa, sorki, że tak klikam, wiem, że dostajecie oczopląsu. Yy, I czekajcie, w czym to było? Uprawa, tak, w uprawach. I teraz musimy sobie zrobi-, stworzyć linię pola. Yy, ja bym sobie tak poklikał dosyć blisko, żeby całe to pole zrobić tak, jak ma być. Tutaj. Yy, muszę tutaj jeszcze kliknąć, bo widzę, że robi się obrys zły. Dobra. No, coś się popsuło, jak zawsze, jak, tak jak ostatnio miałem. A nie, kliknęło się, dobra. Yy, tu bym dał. Tu bym dał. Yy, myślę, że tu możemy dać. Tu możemy dać. No i tu widzę, że w tym by-, byśmy zakończyli. Tylko teraz ja muszę sobie jedną rzecz zobaczyć. Jak wygląda sytuacja wysokości. Tu bym mógł podnieść, którym się podnosiło? M się podnosi, no ale to będzie za wysoko. Więc lepiej tamten róg zakopać troszkę. A tutaj, żeby było niezbyt wysoko. Dobra, zatwierdzamy. I tu się pole ryżowe zrobiło. Troszkę musieliśmy się wkopać. Aha, to ja nie muszę kultywatorować. No to powiem wam, że super, bo jak się tworzy pole, zapomniałem, że jak się tworzy pole ryżowe, to one się samo kultywatoruje tak naprawdę, więc troszkę jakby wykorzystałem yy, grę. Dobra, więc tu możemy już zalewać. Ja jadę sobie szybko. Uuu, pięćdziesiąt tysięcy mnie kosztowało stworzenie tego pola. Ała. Dobra, tu zalewamy trzy pięć hektara. Niech to się zalewa. A my jedziemy po... Yy, a ja jadę sobie po sadzonki. Przyjeżdżam tutaj sadzarką do ryżu i będziemy startować z pracami typu sadzenie, te, yy, sadzenie tego ryżu, bo potrzeba nam dosyć dużo yy, czasu na to, bo mamy jedną sadzarkę. Yy, chyba że no, zaryzykuję i wezmę duży kredyt. No. To jest kwestia już do przemyślenia, bo myślałem nad drugą sadzarką i na dwie sadzarki po prostu jechać. Jest taka szansa, y, to ogarnąć. No ale to będzie też duży koszt tak naprawdę, bo tak samo bym chciał drugi kombajn do ryżu yy, na, w późniejszym czasie kupić. No ale to już jest naprawdę yy, drogi, drogi interes, bo potrzebuję ponad sto tysięcy, żeby kupić sadzarkę i yy, drugi kombajn do ryżu, więc no niestety chcąc nie chcąc chwilę nam to yy, zajmie uzbieranie tego, więc prawdopodobnie ten sezon jeszcze przelecimy na jednym kombajnie, jednej sadzarce, bo myślę, że na tym polu ryżowym zarobimy krocie, że tak powiem, yy, bo ryż jest mega opłacalny, tylko że no, po, trzeba poświęcić mu dużo czasu, yy, więc no to chcąc nie chcąc tak to wygląda, więc ja załaduję sobie te sadzonki ryżu, yy, nie będę was męczył tymi, sadzenie, tymi sadzonkami, bo wiem, że yy, długo mi zejdzie, bo nie umiem niestety zbytnio ładować palet, belek, takich rzeczy, nie lubię tego, więc no chwilę mi to zajmie, yy, to ja się biorę za robotę, a wy, yy, a wy będziecie dopiero jak już będę na polu. Ludziska, spójrzcie, jak to pięknie wygląda, te pole ryżowe duże. Yy, jadę sobie właśnie, naładowałem sobie jeszcze paletę dodatkowo, bo tu wchodzi paleta jedna. Załadowałem sobie yy, i mamy w tym momencie dwanaście palet na przyczepie załadowane tam. I ta tu, tutaj jedna paleta, czyli trzynaście palet. Tam jeszcze mam, zostało mi chyba trzy palety, jeśli się nie mylę. Yy, no, będzie na, raczej mi braknie tego, więc będziemy musieli i tak wziąć kredyt. Yy, I jedna sprawa, prawdopodobnie weźmiemy jeszcze, wezmę te pięćdziesiąt tysięcy kredytu, żeby wyrównać sobie na zero tu yy, pieniądze. I zrobimy taką sytuację, że yy, jeszcze nawóz stały sobie kupię, więc bierzemy od razu yy, ten kredyt. No i zapis, zapis gry, bo mi chwilę zeszło. No niestety zadłużymy się, weźmy sobie tak na trzydzieści tysięcy na ten moment, żeby mieć trzydzieści tysięcy. I kupmy sobie paletę nawozu, czekajcie, nasiona, gdzie tu były te nawozy? Kurde, tam gdzie roz... Yy, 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 nie tu? Nie, tu, tu są nasiona. Czekajcie, tu są opryskiwacze. A jest nawóz stały, dobra. Więc kupmy sobie paletę na razie. Nie wiem, ile jej tego idzie. Ja wsiadam w ciągnik. Szybko odpinam sobie tą przyczepę, niech ona sobie tu stoi. I jadę sobie pod sklep przywieźć tą paletę jeszcze nawozu, załaduję i zaczynamy sadzić, więc jak najszybciej, żeby to ogarnąć, ale ludzie spójrzcie, że nikt mi nie powie, że nie jest to piękne. Patrzcie tę fizykę wody. To jest coś pięknego po prostu. No postarali się mega, no jest, jest tutaj e, klimacik i tyle, no nikt mi nie powie, że nie ma. Bo jest klimacik ogromny. Dobra, ja muszę sobie spowolnić jeszcze czas, bo widzę, że nie wyrobię się.
Nie w tę stronę. Weźmie sobie na czas rzeczywisty na, na razie, bo się nie wyrobię po prostu w ciągu dni, w jeden dzień zasadzić tego, a chcę to ogarnąć, żeby było gotowe, no bo ja mam tylko chyba dwa miesiące na ogarnięcie tego, no a jak nie ogarnę, no to będzie problem. A te pole jednak jest ogromne, jednym tym, tym, tą sadzarką będzie naprawdę tragedia, ciężko sadzić. Chyba żebym, no kurde, mam ten kredyt, mógłbym sobie wziąć, yy, poży-, wy-, wypożyczyć nawet sadza-, tę sadzarkę do, yy, do tego, ale wolę zostawić te pieniądze już w razie, aby mi sadzonek brakło, bo raczej może mi braknąć, będę musiał postawić jeszcze jedną tą, yy, jeszcze jedną tą szklarnię, no bo jednak im więcej pól, tym więcej, yy, potrzebujemy tego sprzętu. Dobra, ja się przesiadam tutaj. Później podepnę sobie już przyczepę i będę jeździł razem z przyczepą. Dobra. Yy, ładujemy nawóz stały. Yy, kurde, muszę wyłączyć sobie, zgasić sobie ten ciągnik na razie. I działamy sobie z sadzeniem, więc zaczynamy. Mam nadzieję, że uda się to. Dobra, odpalamy. Tu jest chyba y, silnik od kosiarki. Ale ważne, że działa i da się jeździć. Więc wcofujemy. Ja sobie ustawię G P S a tylko. Yy, tu widzę, że troszkę mogłem jeszcze pod lewą, pod prawą stronę sobie przesunąć, żeby ten wał zrobić. Yy, ustawiam sobie G P S a. Yy, G P S. Trzy objazdy wystarczą. Ok. Włączamy. Uruchamiamy i lecimy sobie z tematem. Lecimy sobie z tematem sadzenia. Nie wiem, dlaczego w ten sposób się robią rzędy, no nie tak średnio bym powiedział. No ale chcąc nie chcąc trzeba sadzić. No zejdzie to, zejdzie chwilę, bo takie wielkie pole obsadzić to jest, no nie oszukujmy się, katorga. Zrobię sobie jeden, te trzy poprzeczniaki najpierw, a później będziemy jeździć już przejazd za przejazdem. Dobra, włączę sobie G P S a. No myślę, że jeden raz chociaż przejedziemy na, na palecie. Tylko że no mamy tylko, tam zostało nam trzy, mamy szesnaście łącznie palet, no. Troszkę tego będzie szło, no nie pro-, myślałem, że więcej te wyprodu-, wyprodukuje mi ta szklarnia, a niestety nie udało się. Więc to już jest, to jest jeden z minusów. No ale no nic na to nie poradzimy, będzie trzeba, będzie trzeba, to będzie trzeba dokupić. No i tyle, nie mamy, nie mamy wyjścia. Dobra, ja bym sobie tutaj się zatrzymał jeszcze. Zrobię sobie ładnego screena.
Dobra. I lecimy dalej y, z tematem. No sadzenie chwilę, no zajmie mi długo, ma, naprawdę długo, więc będę musiał poświęcić poza odcinkiem dużo czasu na y, zasadzenie tego. No ale za to odpłaci mi się to finansowo, bo no będzie z tego kasy dużo i, to wie, i tego jestem pewien. Tutaj nie wiem, czy sprzedałbym tamte, y, tamte dwa pola i przeniósł się, ogólnie tamtą farmę całą moją i przeniósłbym się tutaj w te okolice, bo tutaj będziemy pracować. No następne pole, które będę chciał kupić, to jest pole numer dwa, czyli te po drugiej stronie. No tylko, że tu już, już po prostu potrzebuję mieć kasy dużo, żeby mieć ze dwa, trzy, dwie, dwie, trzy sadzarki, z dwa, trzy kombajny i dopiero będziemy rozwijać, bo myślę, że po tym sezonie na tym zarobimy mega dużo. Bo tamte dwa, tamte małe pola yy, były i, yy, i zarobiłem trzydzieści tysięcy. To tutaj myślę, że powinno być przynajmniej ze sześć razy tyle. Przynajmniej sześć razy tyle myślę, że będzie. Yy, bo te pole jest naprawdę ogromne. Nie wiem, ile tam te pola miały, czekajcie, aż sprawdzę. Te dwa pola, one były aż dotąd, były jeden trzy hektar, jeden trzy hektar, jeden cztery hektara, przepraszam, a tu mamy yy, trzy, trzy siedem hektara w jednym kawałku. No i plus te pola pod domem, no bo je będę też chciał obsadzić. No bo jeśli już mamy szansę, no to czemu nie, nie działać tak, jak ma być? Dobra, podnosimy, przestawiamy się i lecimy sobie dalej z tematem. No teraz drugi poprze- musimy objechać dookoła. No nie idzie tego strasznie dużo, może się uda, że wystarczy tych nasion. Miejmy nadzieję, no może się, nie nasion, tylko sadzonek, przepraszam, bo to nie są nasiona, tylko sadzonki. Więc miejmy nadzieję, że uda się to ogarnąć. No i teraz jest kwestia, bo tu podobno, podobno trzeba pilnować wysokości poziomu wody, więc będę musiał pilnować sobie co miesiąc, no co miesiąc sprawdzać, jak wygląda sytuacja. No widzę, że nawóz powolutku ubywa, więc będzie i tak będzie trzeba nawieźć prawdopodobnie drugi raz jeszcze. Ale nie wiem, czy będę nawoził, bo nie mam, nie mam rozrzutnika nawozu, a no nie mam zamiaru brać więcej kredytu, więc raczej na tym jednym poziomie się, nawiezienia się skończy. No ale już w późniejszym czasie będziemy przygotowywać tak pola, żeby były w stu procentach nawiezione. Tyle plus, że tu się chwasty chociaż nie pojawiają, więc nie trzeba pryskać ani nic. Chociaż nie wiem zresztą, czy się nie pojawiają we wodzie. Może, może być tak, że są jakieś chwasty i trzeba na przykład <clears throat> tym, no jak to się nazywało? No tym do, chwastownikiem, czy jak to się nazywa, może trzeba to ogarniać, no nie mam pojęcia. Nie miałem, te, jeszcze nie, nie robiłem ryżu, nie sadziłem ryżu, nie czekałem na dojrzewanie ryżu, więc nie mam pojęcia, jak to działa do końca. Czekajcie sekundkę. Przepraszam, mam tak ogromną chrypę, że aż y, musiałem zrobić pauzę, żeby ogarnąć gardło, bo no bo bym za chwilę wam kaszlał.
Dobra, ostatnie sadzonki wylatują już. Jeszcze sadzi, więc dobra, tyle. E, więc ja sobie tutaj e, gaszę. Przesiadam się do ciągnika. Muszę wrócić do y, przyczepy i będziemy, jedziemy sobie, y, podwieziemy sobie tam y, sadzonki, no bo po to właśnie chciałem na przyczep, przyczepę mieć, żeby nie musieć właśnie y, jeździć tym pierdzikółkiem małym, tylko podwozić sobie wszystko na miejsce. No mam nadzieję, że to się opłaci. Dobra, wjeżdżamy w wodę, podniosę, żeby nie zalać y, naszego nawozu i ogarniamy sobie dalej sadze-, będziemy ogarniać sobie dalej sadzenie. Ciekawy jestem, jak to będzie z załadunkiem, czy nie będę musiał ściągać palety, żeby dało się załadować. Chciałem sobie stanął tak. Zrobię sobie jeszcze screena, żeby było dobra i muszę zobaczyć, bo nie wiem, czy będę musiał odpinać pasy. Mam nadzieję, że nie. Bo jak rozepnę pasy, a i nie wsiadłem, aha, bo ja wsiadłem nie do tego, co chciałem. Myślę, czemu ja mam pełny zbiornik, a... Dobra. Nie, ładuję. A widzę, że wykrywa z daleka palety, więc jest dobrze. Mam nadzieję, że załaduje całe, ale chyba nie uda się, żeby załadowało całe. Nie, dobra, udało się. Więc startujemy, yy, odpalamy i jedziemy dalej. Aha, jeszcze jedna rzecz. Zgasić ciągnik. I dopiero lecimy dalej sobie z tematem, bo yy, szkoda, żeby ciągnik mi pracował, jak długo mu ze-, chwilę zejdzie, zanim będę musiał kolejny raz yy, ładować, no bo dojadę sobie do końca i myślę, że jeszcze do połowy kolejnego paska. To powinniśmy, powinno dosyć, nie no, powinno nam wystarczyć ten nasion, no druga paleta. Później wiadomo, że będzie coraz mniej szło, bo będą krótsze odcinki. No zobaczymy, no może się uda, że wystarczy. Troszkę stawia mi ten y, kombajnik w, w bok. No ale nie jest źle. Nie, no fajnie, fajny efekt. Moim, jak dla mnie, no farming mega udany. Nie wiem, może się komuś nie podobać. Jak dla mnie jest y, wersja farminga mega udana. No jest takich kilka smaczków w nim, że no robi robotę. Nie oszukujmy się. Dobra.
No i, i włączamy sobie G P S-a z powrotem i lecimy do, teraz tego, do, do końca i nie wiem, czy się nie nawrócę i nie pojadę z powrotem teraz w tamtą stronę. Yy, I wtedy doładuję może już, yy, akurat bym sko-, chociaż nie, nie skończy się na pewno, nasiona się nie skończą te sadzonki, ale możemy obrócić się i jechać w drugą stronę teraz, żeby, yy, no żeby so-, sobie odmienić. No tu naprawdę jakbym miał, miał pracować przy takim czymś jak on tutaj, no to bym, no chyba bym, yy, nerwicy się nabawił. Patrzcie, jaką mam fajną fryzurę, nawet pod, yy, Azję. No ale powiem wam, że takiego sprzęcika wymyślić też to jest, trzeba mieć łeb do takiego czegoś. Dobra, to dosadzone. Obróćmy się w drugą stronę. No i teraz też będą, będzie troszkę chyba mniej szło, bo to ma troszkę szerszą, yy, szerzej pracuje niż jest, yy, troszkę szerzej pracuje niż ja sadzę. Więc i tak to dosyć szybko jeździ, bo osiem na godzinę to jest naprawdę dobra prędkość, jak na takie coś. Więc ja wam dom-, jeszcze zrobię oczywiście w międzyczasie, yy, post na, na gru-, na tym, na spo-, yy, karcie społeczności na YouTubie, yy, żeby pokazać wam, jaki będzie kolejny odcinek. Myślę, że wiele osób może być ciekawych. Mam przynajmniej taką nadzieję, że się fajnie przyjmie ten odcineczek. No szkoda troszkę, że tamten odcinek przepadł, no ale nic na to nie poradzę. No za, kurde, zapomniałem się, myślałem, że o-, ja już go mam obrobionego, yy, i usunąłem, a okazało się, że nie jest obrobiony. No i niestety, yy, musiałem, yy, straciłem go na stałe, bo nie miałem kopii zapasowej zrobionej, yy, na tego wersji, no kop-, tej kopii zapasowej nie miałem, no i niestety zepsuło się, znikło i już nie, nie odzyskam tak naprawdę, więc trudno, no nic na to nie poradzimy. Wiecie, a jak tu jest z oświetleniem? Serio, tu nie ma praktycznie oświetlenia? Uuu, to nie fajnie. No ale to nic, damy radę jakoś. Muszę odjechać tym ciągnikiem. No, już zostało trzydzieści dwa procent. Myślę, że dojedziemy ten poprzecznik i to będzie tyle. No ale muszę sobie odjechać ciągnikiem najpierw. Muszę się, będę musiał się zatrzymać i, yy, i odjechać sobie ciągnikiem, ale to podjadę praktycznie pod sam ciągnik, żeby... Dobra. Yy, odpalamy.
No kurde, mega jest ta, ta woda, to jest coś pięknego. Dobra, i przesiadamy, lecimy z powrotem tam. I ogień dalej, lecimy. Nawozu praktycznie nie idzie tak naprawdę, bo to jest chyba ziarenko tam, gdzie sadzonka jest wbijana, tak mi się wydaje, no bo nie ubywa praktycznie w ogóle tego nawozu. Więc no powinno być w miarę... No ten, ta, na pewno ten Big Bag nam wystarczy na te sadzenie. No i powoli ubywa tego pola, no powolutku, powolutku, no myślę, że z, z dwie godziny i będę miał zasadzone. Mam nadzieję, że bardzo dużo sadzonek, jak coś nie braknie, jak, o ile braknie, to nie, że nie bardzo dużo. No bo one nie są, nie należą do tanich. To tyle, że no ich się mieści, mam, miałem, e, czekajcie, miałem dwanaście palet załadowanych i było dwieście osiemdziesiąt osiem litrów, więc no ich się mieści mega dużo na tysiąc litrów, więc tyle jest plus. Ale będę musiał na przyszłość sobie dorobić, e, postawić jeszcze jedną szklarnię, żeby to jednak miało ręce i nogi. Jeszcze osiem procent. Jest, jest szansa, że dojadę do, praktycznie do końca tego poprzeczniaka. No i zostanie mi półtora przejazdu tak naprawdę. pięć procent jeszcze mamy, cztery. No troszeczkę braknie, ale niewiele. Więc tyle plus, że wiele mi nie braknie. No ale powiem wam, że no zajmie to, trochę mi to zajmie. Dobra, koniec. Yy, więc ja sobie gaszę. Przesiadam się do ciągnika i podjeżdżamy. Więc pewnie ostatni, ostatni załadunek na tym y, odcinku i będziemy lecieć sobie z... Będę leciał poza odcinkiem z sadzeniem dalej. No bo nie chcę, nie chcę też nagrywać dwóch odcinków z jednej rzeczy. No wiadomo, jakby to było... Jakbym grał z kimś, no to wtedy mógłbym, na, drugi odcinek mógłby być u kogoś. A tak to niestety no jest jak jest. Wiecie, podjadę sobie bliżej. To i załadunek. Którą paletę wychwyciło teraz? Kurde, spod spodu. To tyle, że no dopóki jest zapięty pas, to mi nie, nie spadnie. To jest duży plus, ale jak odepnę pas, to już jest od razu leży na ziemi wszystko. Dobra, to sobie zgaszę. I lecimy sobie z tematem dalej. Dobra. Naładowane do pełna i lecimy sobie dalej. No myślę, że dwa zbiorniki nawozu pójdzie na te pole. Więcej nie pójdzie raczej. Więc to też plus, no oszczędność yy, duża. Yy, ale w późniejszym czasie będę chciał nawozić też obornikiem, jak będę miał kiedyś to jakieś zwierzęta, to będę chciał nawozić obornikiem, no bo jednak to jest duży, yy, duże, duża oszczędność też. No wiadomo, ja przy, z tego co widzę, to przy ryżu nie, nie, nie wymaga jakoś dużo nawozu, więc to jest duży już plus.
Dobra. Ej, nie ten, nie ten. Nie ta linia. Dobra, i lecimy sobie dalej z tematem. No tu jeszcze kawałek, kawałek trzeba ujechać. No ale już będzie teraz coraz krócej też, no z każdym przejazdem będzie coraz krócej, więc też plus. No od tej strony będzie długo, długi odcinek do przejechania, ale z tamtej strony już jest dużo krócej i z każdym kolejnym paskiem od tej strony będzie się robić coraz krótszy odcineczek do cięcia, do tego dosadzenia, więc to już jest, będzie duży plus. No ale powiem wam, że no nie ubywa tego pola zbytnio. <laughs> Przydałaby się druga sadzarka, żeby, jecha-, żeby mi pracownik jechał drugą sadzarką. No bo tak to będzie naprawdę długo mi to zajmie. Na pewno z dwie godziny muszę poświęcić na sadzenie tego, no ale cóż, czego się nie robi dla fajnego, dla fajnego odcinka. Więc kolejny odcinek to będzie w sumie chyba dalsze sadzenie, tylko że na tych polach obok domu. Bo będę chciał jeszcze stworzyć jedno pole ryżowe tam. Bo aby nie patrzeć, tam potrzebujemy jeszcze jedno pole ryżowe. A, na je-, a jedno pole ryżowe usunę i postawię t-, w tamtym miejscu, yy, szklarnię kolejną, żeby mieć, yy, na te sadzonki. Bo będę potrzebował coraz więcej tego, więc muszę już myśleć, yy, przyszłościowo, że tak powiem, yy, żeby móc, yy, działać dalej. No powiem wam, że ta, ta fizyka wody jest mega ładna. Ten, ten, jeździk, ten jeździk i tak nie robi wielkich fal. To jest tak duże, duża różnica, bo tak jak po ciągniku, no to jest fala ogromna, a tak jak tutaj jest mega fajne, fajnie zrobione. I no jest realistyczny teraz ten farming, naprawdę jest realistyczny. No fizyka gleby, fizyka wody, no jest jednak, postarali się, no i jak najbardziej y, ja jestem zadowolony. Fajnie znacznik ścieżki, ale... Aha, bo to robi dziwnie troszkę znaczy ten, ten znacznik, no ale mniejsza o to. Więc co, no nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i zapraszam was na resztę moich filmów. Trzymajcie się, cześć!